Jutro Polacy usiądą przy świątecznych stołach. Czego mogą, czego powinni sobie życzyć?
Myślę, że wszyscy powinniśmy sobie życzyć utrzymania tego ducha odrodzenia polskości, który od kilku lat jest tak istotnym motorem, a także rozwoju politycznego, gospodarczego, siły militarnej Polski, a jest tym, co mamy najcenniejsze, co odziedziczyliśmy dzięki bohaterom Polski, dzięki żołnierzom niezłomnym, dzięki walczącym o niepodległość robotnikom, studentom, inteligentom, rolnikom, całego narodu, który przez dziesięciolecia dobijał się niepodległości i po raz pierwszy po wyborach dwa tysiące piętnastego roku ma szansę na jej zrealizowanie. Ale najważniejszy w tym wszystkim jest właśnie duch polskości. Najważniejsze jest odrodzenie świadomości narodowej, tożsamości narodowej, naszej wielkiej, wspaniałej historii, ale też i wielkich obowiązków. Ja jestem absolutnie przekonany, że wszystkie kłopoty, wszystkie trudności, także wszystkie zawody, które nas spotykają, bo na takiej drodze, na tak wielkiej drodze realizacji tak wielkiego zadania muszą być wielkie też trudności. Bardzo proszę, żebyście Państwo się nimi nie załamywali. Bardzo proszę, żebyście nie opuszczali rąk. Bardzo proszę, żebyście zawsze widzieli cel, jakim, jaki jest najważniejszy. A tym celem jest odbudowa niepodległej Rzeczpospolitej, e, prawdziwej Polski, tej, która kiedyś zwyciężała pod Kirchholmem, która kiedyś zwyciężała pod Wiedniem, która kiedyś postawiła tamę bolszewikom pod Warszawą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, tak jak i podczas Powstania Warszawskiego, tak jak i dzisiaj stawia tamę zniszczeniu ludzkości, zniszczeniu ludzkości nie tylko w wymiarze y, agresji rosyjskiej, militarnej czy dezinformacyjnej, ale przede wszystkim zniszczeniu ludzkości, człowieczeństwa poprzez neomarksizm, który jest coraz bardziej taką falą zmiatającą nasze sumienia i naszą świadomość i niszczącą także same korzenie polskości. A więc życzmy sobie, żeby było więcej republiki i żeby było więcej prawdziwego prawa i prawdziwej, i, i prawdziwej sprawiedliwości w naszej ojczyźnie. Żeby ten duch politycznego także odrodzenia był duchem prawdy, był duchem siły i był duchem przede wszystkim Polski, bo z wielu stron mamy na to ataki. Także od, my czasami nie jesteśmy w stanie sprostać tym wielkim zadaniom, więc nie, nie łudźmy się, że nie będziemy mieli także od wewnątrz kłopotów, bo one są też czymś absolutnie naturalnym. Ale pamiętajcie Państwo, nigdy nie było tak wielkiej szansy na odzyskanie niepodległości, nigdy nie było tak wielkiej szansy na odzyskanie tożsamości narodowej. Od dziesięcioleci, na, przez dziesięciolecia na tę szansę czekaliśmy. Przez dziesięciolecia Polacy walczyli z nadzieją, że kiedyś przyjdzie taki moment. Nie dajmy zmarnować tego wielkiego dorobku. On jest w naszych rękach. Pamiętajcie, że kiedyś nas wnuki spytają, co zrobiliście z tym wielkim dorobkiem polskiego, polskiego wysiłku. My mamy go przekuć w wielką Polskę, Polskę chrześcijańską, Polskę budowaną na katolickiej nauce społecznej. I nie przejmujcie się tymi różnymi krzykami, wrzaskami a i tak dalej. Nie przejmujcie się. To są rzeczy drugorzędne, które przeminą, tak jak przeminęły wszystkie te ataki na Chrystusa, które doprowadziły do jego straszliwej męki. Ale potem przyszło zmartwychwstanie. Tak samo będzie zmartwychwstanie Polski.
Wraz z życzeniami Bożego Błogosławieństwa dla pana ministra od wszystkich sympatyków, wszystkich ludzi związanych z, ze strefą wolnego słowa, prosiłabym o życzenia świąteczne właśnie dla czytelników Gazety Polskiej Niezależnej, dla widzów Republiki, także dla klubów Gazety Polskiej.
Moi drodzy, kochani, ci, o których słusznie mówiłem wielokrotnie i powtórzyć trzeba to raz jeszcze, jesteście, y, można by powiedzieć, samym jądrem naszej walki o niepodległość. Jesteście y, taką drużyną, która raz jest większa i ogarnia cały naród, raz jest mniejsza i musi walczyć z przeciwnościami, ale nigdy się nie poddaje i nigdy nie zapomina o swoim obowiązku bycia strażnikiem polskiej tożsamości i strażnikiem polskiego dążenia do niepodległości. Nigdy się nie cofajcie, nigdy nie rezygnujcie i nigdy nie dawajcie sobie wmówić, że odzyskanie niepodległości to beznadziejna sprawa, że z lewej, z prawej, z dołu, z góry, że jesteśmy tak bardzo oblężeni, tak bardzo atakowani, że tylko nam przyszło opuścić ręce. Nie wolno tych rąk opuszczać i pamiętajcie, że inni patrzą na was, że od was się Polacy uczą właśnie wytrwałości, dzielności i zwycięstwa. A więc zawsze do zwycięstwa. Pamiętajcie o tym, gdy będziemy wszyscy razem przeżywali ten wspaniały dzień zmartwychwstania Pańskiego, zwycięstwa życia nad śmiercią, dobra nad złem. Także dzięki wam. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego.